Ciemno już, zgasły wszystkie światła. Ciemno już, noc nadchodzi głucha. Ciemno już, zgasły wszystkie światła. Ciemno już, noc nadchodzi głucha.
Słuchaj to, sprawdź to, to pleja syku, medik i mef i mef, krew za krew, połączenie stref. Nocna rozpierducha, drony blef i dalej krok za krokiem złodziei mieście. Czasami jest taka nuda, że gubię się w tym jak pieprzone rodzynki w domowym cieście. Nadchodzą nocne mary, więc zróbcie przejście. W sumie olej za dymę, dziś tylko trak i rap i interes swój. Dziś biznes porażony w tym mieście jak rok. Każdemu Lesterowi w mordę pluję. Często nocna jazda z mefem, wtedy kontempluję. I tak wokoło pełno gej pizga w Polskę, a ja sam sobie biegam, ciągle biegam, biegam. Jak się coś przyklei do łapy, to sprzedam. Wierzysz w to? To rzuć okiem na palące projekty PCP. Czekam tu na ciebie, od razu dżejkiem cię skazuję, byś wczuł się w to miejsce. Poczuł mistyczny, sprawdź to. Ja reprezentuję moich ludzi, a oni reprezentują mnie. Obskurne czasy skazani na piekło, na ziemi, tego jestem pewien, bo ciągle klepię biedę. Samoobrona w kieszeni, na zawsze na bicie. Niosą mnie dzieciaki pogrążone w niebie. Dalej stale walę swoją prostą przed siebie. Robię to i tylko ode mnie zależy, jak to na kartce uwyce. Moje ukochane, brudne ulice, obnażone tak, że aż dreszcze są. I tchu brak, i tchu brak.
Ciemno już, zgasły wszystkie światła. Ciemno już, noc nadchodzi głucha. Ciemno już, zgasły wszystkie światła. Ciemno już, noc nadchodzi głucha.
Głucha noc, noc, głucha, ja wiśniowy z nami grucha w centrum miasta zawierucha 157 kucha patroli prewencji puka zakuć nas przetransportować. Długa była noc, nie kleiła się rozmowa, do niczego się nie pucować, noski składu zmowa, kupa pale. Ściemniam, ściemniam, mnie tam przecież nie było, parę piwek się wypiło, z impry do domu wracałem, przecież nikogo nie tłukłem, w sklepach szyb nie wybijałem, obciążony tym zeznaniem 4-8 przesiedziałem. Wśród zgłoszeń szczekaczki, suki księżyc podziwiałem, szybki dojazd na aleję, diabeł z ryj mi się śmieje, myślę sobie oszaleję, mają kolejne zgłoszenie, wyciągają mnie z klatki, straszą pójdziesz za kratki, zapowiadają sanki, bez rymów i szklanki. Ta noc była długa, najebkowicz uga buga, wyczynia w centrum cuda, w każdy weekend pewna zguba, nieświadomy swych poczynań, wytrzeźwiej sobie przemyśl, co w nocy wyczyniasz, raport zaliczonej gleby, głucha noc 100%, zakazane owoce, długie nieprzespane noce i patrzały podkrążone, kolorowe neony, światła miasta jak patrzony, w to wszystko, obrazy trasy znam na pamięć większość, wariat udowadnia męskość, szaleństwo, nocne piekło, głucha noc, noc głucha, Meditowi Mefi słucha, jeden z drugim wariaty, chłonie noc nowe ofiary, ja odbijam dziś do chaty, bo chcę dziś uniknąć kary za szaleństwo noc głucha.